To program dla osób, które na tu i teraz potrzebują już zmienić pracę na lepszą i jest on po to, żeby nauczyć się znajdować właściwe oferty pracy, zrozumieć, czego oczekują pracodawcy, wyeksponować swoje umiejętności, przygotować swoją kandydaturę w taki sposób, żeby to było atrakcyjne, skuteczne dla pracodawcy, a najważniejsze, w trakcie tego programu będziemy ogarniać wszystkie nasze obiekcje, myśli, wątpliwości, wszystkie przekonania, które w międzyczasie będą nam wychodziły. Jestem tego pewna, bo zawsze się tak dzieje, ale w związku z tym, że my będziemy razem, w związku z tym, że będziemy w grupie, no to i ja Wam nie pozwolę się poddać i też grupa Wam się nie pozwoli poddać, więc w końcu jest to taka przestrzeń, gdzie Wy możecie overcome your fears, tak? I możecie po prostu sprostać.